Od tej pory młodzi kucharze mogą w pełni realizować swoją pasję. 26 września w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym w Lidzbarku Warmińskim odbyło się uroczyste otwarcie pracowni kulinarnej. Inwestycja pozwoli na dobre przygotowanie uczniów do pracy w branży gastronomicznej.
Dopiero od 2 lat rozpoczęliśmy kształcenie w zawodzie kucharz, ponieważ to kształcenie jest wybierane przez naszą młodzież. Jest to młodzież zagrożona wykluczeniem społecznym, w związku z tym ten zawód, biorąc pod uwagę ich również dysfunkcje, no, wpisał się w ich zainteresowania i w to, co lubią.
Nauka nie idzie na marne. Podopieczni Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego podzielili się efektami swojej pracy z zaproszonymi gośćmi.
Wypieki słodkie zazwyczaj nam najlepiej wychodzą. No. Może od tego zaczęliśmy.
Chłopcy są bardzo zainteresowani tym zawodem, chętnie uczestniczą w zajęciach, są bardzo aktywni. Zdobywają wiedzę, zresztą dowody mamy tutaj, to jest rok tylko pracy, a efekty są naprawdę zadowalające.
Projekt obejmował zakup nowoczesnego sprzętu oraz prace budowlane. Zadanie sfinansowano z Regionalnego Programu Operacyjnego oraz funduszy Starostwa Powiatowego w Lidzbarku Warmińskim. Pracownia kulinarna to nie jedyna inwestycja oświatowa, na którą środki przekazał powiat.
Żeśmy zakończyli na koniec ubiegłego roku przede wszystkim termomodernizację pozostałych budynków oświatowych. Mamy dzisiaj wszystkie szkoły, budynki, internat stermomodernizowane. To jest dla nas bardzo ważne. Zostało wydanych bardzo, bardzo dużo milionów złotych.
Do tego grona należy dodać również zadania realizowane w zespole szkół i placówek oświatowych. Dzięki wsparciu starostwa wyremontowano pokoje w bursie międzyszkolnej, a na nieużytkowanym do tej pory poddaszu utworzono 4 pracownie o funkcji edukacyjnej.
Wszystkie inwestycje mają zmierzać ku poprawie warunków. Jeżeli chodzi o pokoje, to ma być poprawa warunków, w których przebywają uczniowie bursy międzyszkolnej. Jeżeli natomiast chodzi o pracownię do kosmetyki, pracownię do masażu, pracownię biologiczno-chemiczną i informatyczną komputerową, to są pracownie, które zmierzają do poprawy warunków edukacyjnych, warunków kształcenia dla słuchaczy szkoły policealnej, która będzie kształciła w zawodach technik usług kosmetycznych i technik masażu.
Celem wszystkich projektów jest podniesienie atrakcyjności kształcenia zawodowego. Jak zauważył poseł na Sejm Jacek Protas, dobre wykształcenie przestało oznaczać tylko tytuł magistra, inżyniera czy doktora.
Rynek pracy dzisiaj potrzebuje wykwalifikowanej kadry. W związku z tym przygotowywanie pracowni, nowoczesnych pracowni to absolutna podstawa w kształceniu zawodowym.
Całkowity koszt budowy pracowni kulinarnej wynosi ponad 450 tysięcy złotych. Natomiast remont bursy i przebudowa poddasza to kwota około 3,5 miliona złotych.